Jesteśmy na MV Alta. Wrak statku. Jak według Ciebie, jakie są możliwe prace nurkowe tutaj? Co będzie do zrobienia?
No na pewno trzeba będzie zerknąć i zobaczyć, zrobić batymetrię i zobaczyć, ile elementów znajduje się pod wodą. Bo jak widzimy naokoło tego wszystkiego, co się dzieje, elementów, które są luzem, jest dziesiątki albo i więcej. Są elementy od małych takich po 30-50 kg po takie, które mogą osiągać nawet wagę pewnie z 10-15 ton.
Więc elementami pierwszymi to jest rozpoznanie terenu, zrobienie batymetrii, a później podczepianie i wciąganie i robienie.
Czym jest batumetria?
Batymetria jest to skanowanie dna. Razem jak zrobimy z sondą, no to nam wykaże wszystkie nieprawidłowości na dnie, które się znajdują. I nam to wskaże albo w trójwymiarze, albo w wielowiązce, sonda wielowiązkowa nam to wykaże wszystko. No, trzeba to będzie zrobić na pewno przy stanie wysokim wody, czyli nie takim jak dzisiaj, bo dzisiaj mamy fajny, niski i dużo widać, ale ten stan się utrzymuje tylko przez 3-4 godziny w ciągu doby i to jest trochę mało, żeby robić wszystko na lądzie, więc będzie dużo zabawy pod wodą.
Jaki zespół nurków powinien być według Ciebie?
No na pewno taki, co potrafi pracować pod wodą, no, taki, co potrafi ciąć pod wodą, który się nie boi wyzwań, taki, którzy mają trochę czasu, którzy są ciekawi świata, no, na pewno doświadczeni, bo tutaj warunki są, no, są skały, no i każdy jakiś tam mniejszy czy większy błąd może skutkować małą albo większą kontuzją.
Ile powinien ludzi liczyć taki zespół?
No minimum 4, no minimum 4 osoby to jest taki, bo głębokości to nie ma, dla każdego jakby samego bezpieczeństwa to 4 osoby powinny wystarczyć, no ale dochodzą jeszcze rzeczy później typu takie jak gdzie będziemy składować tlen, jak będziemy to podnosić, jak będziemy to zaczepiać, czy trzeba będzie robić uchwyty do spawania, czy trzeba będzie to wyciągać przez skały, czy to się będzie gdzieś zagnieżdżać, czy to będzie wyciągane wyciągarką, czy dźwigiem. I wszystko trzeba będzie na bieżąco konsultować z ekipą, która organizuje jakby elementy wydobycia i działać.
Czyli kwestie logistyczne też do zorganizowania.
Nie, to wszystko jest do zorganizowania. No, jakby nie jest jakby wielki element. Największy element to po prostu pomysł, jak to zrobić, a wykonanie jakby z takim doświadczeniem, które mamy w wyciąganiu wraków i różnych dziwnych elementów spod wody, no mamy bardzo duże.
A jak z falowaniem?
No to niestety, no falowanie jest główną zasadą taką, którą trzeba brać pod uwagę, no. Więc czasami lepiej zrobić rzeczy pod wodą, jak będzie najwyższy poziom wody, ponieważ wtedy przy dnie prawdopodobnie będzie mniejsze falowanie. Ale tak i tak trzeba będzie się zwrócić do instytutu tutaj jakiegoś meteorologii, żeby zobaczyć, jakie są największe pływy, jakie są, w jakich godzinach, w jakich dniach. No i trzeba będzie na pewno uwzględnić to, że <laughs> musi być bezpiecznie, no bo to przede wszystkim. Więc nie będziemy się bawić w jakieś półśrodki, tylko albo jest bezpiecznie robimy, albo jest lekko niebezpiecznie i już nic nie robimy.
Czyli możliwe, że prace będą prowadzone przez kilka godzin w ciągu dnia, a później kilka dni przerwy, bo pogoda nie będzie na to pozwalać.
No tak, no to warunki pozwalają na to, znaczy my jesteśmy zależni od warunków, no nie jest odwrotnie, no tutaj jest jednak są skały i każde małe Małe zafalowanie, małe uderzenie jakiejś fali czy cofnięcie fali może spowodować duże szkody na zdrowiu. Więc może być tak, że będziemy pracowali przez 2 dni ciągle od zmierzchu do świtu, albo i nawet nocą, jak będą na to warunki, no bo to nie jest żaden problem. A może być tak, że przez półtora miesiąca albo i 3 tygodnie, bo to nie wiadomo, czy to jest tak, czy tak, czy może 3 dni. To trzeba sprawdzić po prostu, jakie są tu warunki, że przez półtora miesiąca nie wejdziemy w ogóle do wody.
To jeszcze się przedstaw.
Zorn Łukasz, AnchorDiving.
<laughs> Skąd jesteś?
Jestem z Gdyni.
Dobra, dzięki. I co tu robisz?
Cześć, jestem Tomek, przyjechałem z Gdańska. Jesteśmy w trakcie eksploracji MV Alta. Sprawdzamy stopień zanieczyszczenia i możliwości rozbiórki tego statku. Od strony praktycznej i od strony technicznej, jeżeli chodzi o samo złomowanie i cięcie. Kropka.
Ty jesteś specjalistą od transportu. Oceniałeś drogę dotąd. Co uważasz? Da się, nie da się? Co trzeba będzie zrobić?
Przed nami ogromne wyzwanie logistyczne. Tutaj będzie specyfika tego miejsca i specyfika ukształtowania terenu sprawia, że logistyka wyciągania stąd materiału, wyciągania stąd złomu i transportowania go dalej będzie trudna. Jesteśmy ograniczeni do posesji jednego rolnika, który jest właścicielem tutejszych ziem. Na jego terenie trzeba będzie wybudować punkt przeładunkowy i trzeba będzie zrobić do tego punktu przeładunkowego drogę dojazdową. Jeżeli będziemy robili to technologią dźwigu, potężnego dźwigu, to najprawdopodobniej jego infrastruktura lokalna, jego tutaj drogi dojazdowe będą wymagały przebudowy, bądź też będziemy musieli zrobić nową, osobną drogę dla transportów gabarytowych, żeby nim tutaj dojechał. To będzie trudne. Lokalne drogi irlandzkie są wąskie i są ciężkie do transportu i są trudne do transportu ciężarowego, ale no to jest coś, z czym sobie poradzimy. Jeżeli będziemy mieli możliwość tutaj na miejscu rozlokowania swoich sił i będziemy mieli współpracę z właścicielem ziemi, to również będzie wykonalne, ale będzie to wymagało dużego nakładu pracy.
Jak myślisz, ile czasu zajmie wywiezienie stąd tego wszystkiego, abstrahując od tematu samego pocięcia i przygotowania?
Kwestia transportowa Strzelam i zakładam, że samo wożenie materiału damy radę realizować w zależności od możliwości wydobycia tego złomu, tak? Czy będziemy robili po 10 ton dziennie, czy będziemy robili po 50 ton dziennie. Zakładam, że będziemy w stanie zrobić od 2 do 4 transportów autem hakowiec, na które plus minus będziemy ładowali po 10 ton, czyli będziemy w zasięgu 40 ton, może 50, które będziemy mogli dziennie stąd wywozić.
Bardzo dziękuję. I klasycznie nosice.
Tak, no i trzeba zaimportować z Pakistanu specjalistów tych, co tam noszą, 14 lat. 14-letni specjaliści, 7 lat doświadczenia w zawodzie. I będą to tam wnosić, no. A tak poza tym to jeszcze możemy wykorzystać wciągarkę, którą byśmy wciągali z tej skarpy. Tutaj trochę trzeba by tą skarpę rozmyć, żeby ułożyć taki wjazd, podjazd.
Czy umiesz?
Ale to by nie było jakoś tam dużą szkodą dla środowiska.
Masz na myśli zlew?
No w sensie ona się osuwa w naturalny sposób, więc tylko byśmy ją trochę musieli w paru miejscach trochę bardziej osunąć. No i tyle. Natomiast trzecia opcja, taka najbardziej wygodna byłaby, ale zarazem też dość kosztowna, no to rozstawienie dźwigu u góry i kawałek po kawałku podawanie dźwigiem, ale daje to komfort, że można sobie tutaj na dół podać wtedy tym dźwigiem i ludzi, i niezbędne urządzenia, jakieś pomocnicze, wszystkie gazy, wszystko co tu na dole będzie potrzebne, jest transport w obie strony, góra-dół. A w momencie, kiedy mamy wciągarkę postawioną u góry, no to niestety, ale transport tu na dół się staje problematyczny, ponieważ dzisiaj, żeby w ogóle się tu dostać, to musieliśmy się trochę na nim koncentrować, tak?
Jakie są ramy czasowe, w których można tutaj pracować? Godziny przypływu, odpływów, wysokość wody.
Cały czas można pracować, no to jest co robić, nie? Bo teraz jakby patrząc na to, że teraz jest bardzo niski stan wody, najniższy, to można z tego skorzystać, żeby wyciągnąć te najbardziej zatopione partie i tam sobie popracować. Ale nawet przy maksymalnym stanie wody, no to nadal tu jest co robić, tu jest masę złomów porozrzucane wokół i nawet jak jest maksymalny stan wody, to większość pracy jest do wykonania nad poziomem wody. Teraz korzystając z tego minimalnego, no to można pozbierać tutaj stąd, gdzie jesteśmy, nie widać, ale tam za tym kamieniem, gdzie ta wielka rura i tam jest sterta taka hałda złomu już porąbanego, tylko trzeba byłoby go pozbierać, powyciągać, bo on się stamtąd sam nie wydostanie. Tego jest dużo.
Ile szacujesz czas całego przedsięwzięcia, żeby to pociąć, wywieźć, wyczyścić?
Jak już jestem zainstalowany, czy to z dźwigiem, czy to z wciągarką, To samej roboty szacuję na 3 miesiące maksymalnie.
A ile zajmie cała instalacja?
No i to różnie, no to zależy od doboru technologii. To w zasadzie można powiedzieć, że zajmie pół roku, bo to już od teraz, bo liczyć to musimy też planowanie, tak? Trzeba uzgodnić z gospodarzem wszystkie szczegóły, trzeba ustalić jakiś taki chociaż w zarysie projekt, jakby to miało wyglądać, gdzie dźwig zostanie posadowiony, albo wciągarka, jakie są odległości, no to wszystko nas czeka, taka praca geodezyjna, bym powiedział. A sama robota to już jest dość prosta, ponieważ morze zrobiło większość. Z farby jest odarte, to jest bardzo jakby dobry towar do palenia, więc rozbijamy palniki i samo jakby pocięcie, przygotowanie to zajmie chwilę. Jedynym wąskim gardłem wtedy się stworzy ten transport do góry i ewentualnie wywożenie tymi wąskimi drogami, które tutaj są.
To dzięki.